Uwaga, i teraz, czy olejek oregano można stosować doustnie? Tak, większość olejków można stosować doustnie, ale jednym i podstawowym, najważniejszym warunkiem jest, aby były to olejki czyste, niesyntetyczne. Przestrzegam, naprawdę przestrzegam przed olejkami syntetycznymi, które niestety, ale mogą się znaleźć w bardzo dużych ilościach, znajdują się też w aptekach, dlatego że ten rynek jest niekontrolowany i naprawdę bardzo trudno znaleźć firmę, która nie zawiera, która do olejków eterycznych nie dodaje środków syntetycznych, albo nie są to syntetyczne środki, albo nie ma wypełniaczy. Dlatego bardzo ważną kwestią jest, żeby te olejki, jeśli chcemy, żeby działały, jeśli chcemy, żeby były one bezpieczne u naszych dzieci przede wszystkim, bo o to nam chodzi, chodzi o to, żeby miały efekt terapeutyczny, a nie odwrotny, to muszą to być czyste olejki.